Nieprzyjaciół zguba, wiem, że pasiaste serce mam.
Więc chociaż będę daleko, gdy los mnie rzuci precz, na zawsze będę pamiętał, co w życiu mym ważne jest. Pamiętam i mam to we krwi, pamiętam te święte słowa, nigdy nie zejdę na psy.
Tylko od siebie dodać, że dopingują naszych piłkarzy bracia Laskiewiczowie, Sebastian Witowski.
Proszę Państwa, rezultat meczu po tej zmianie.
Już od ponad stu lat pod Wawelem ktoś gra. To jest klub, co się Wisła nazywa. Znają już cały świat, a pucharów jej blask przy kominku wspomnienia ożywia. My kochamy nasz klub, serca swe damy mu. Biała gwiazda zabłyśnie na szczycie. My kochamy nasz klub, od kołyski po grób. Wisła Kraków to nasze jest życie.
No powiem krótko, no, że jesteśmy załamani. Oczywiście myślę po tym meczu nie jest jeszcze wszystko stracone, ale rzeczywiście, że ten wynik dla nas nie był sprzyjający, szczególnie o mistrzostwo, jeżeli walczymy, no trzeba było wygrać dzisiaj go. Tak się nie stało. No, jesteśmy trochę w szoku, bo to tak myślę, że w zasadzie Cracovia nic nam nie pokazała oprócz tej agresywności. E, okazji sobie żadnej w zasadzie nie stworzyli i nawet przy tej bramce myśmy im pomogli też, żeby zdobyli tą wyrównującą bramkę.
Rzeczywiście trudno w tej chwili jest przełknąć ślinę. Po tej porażce jest ona gorzka, trudna do przetrawienia. No ale taki jest sport. Ja osobiście bardzo to przeżyłem, bo rzadko w mojej karierze też takie, takie zjawiska się nie zdarzały, prawda, żeby można było w ten sposób stracić bramkę, no ale się stało.
Do dupy to wszystko.